O siedem lat starszy od swojego rywala jest Adrian Błeszyński. Lepsze warunki fizyczne również zawodnika z Sosnowca. O dwa centymetry jest wyższy i o pięć centymetrów ma lepszy zasięg ramion. Obaj oczywiście wypełnili limit kategorii średniej, ten mistrzowski limit kategorii średniej. Doświadczenie zdecydowanie po stronie Aresa. Trafił lewym teraz Błeszyński, ale dobra reakcja zawodnika ze Szczecina.
Trafił Samuel prawą ręką.
No wyprostowały się nogi Adriana Błeszyńskiego. No sporo przyruchów Aresa, teraz trafiony prawym prostym. Wylądował na macie, ale równie szybko podniósł się z powrotem na nogi Błechu.
Poczuł, poczuł, naprawdę to prawa ręka była super celna.
Trafił po raz kolejny Vogt i po raz kolejny ugięły się nogi pod Adrianem Błeszyńskim.
No zimny zabójca z tego Samuela Vogta, naprawdę nie podpala się, wie, że Adrian Błeszyński to jest kawał kamienia, jeżeli chodzi o szczękę.
Trafił teraz Błeszyński, najpierw lewym, później prawym, ale nie poszedł za ciosem. Trudna to jest na razie walka dla Błeszyńskiego. Trafia znów Vogt, najpierw lewym, później prawym prostym. Oba celne.
Doszedł też ten podbródek.
Ruszył teraz mocniej do przodu, latające kolano, później prawy sierpowy Błeszyńskiego. Teraz trafił Błeszyński prawym. Znów trafił prawym Błeszyński.
Runda druga.
No i po raz trzeci również trafia Vogt.
No nie minęło pięć sekund, a Błeszyński znowu zapozna się z matą klatki.
Jak wiele jest w stanie przetrwać Błeszyński. Bo co do tego, że mocno będzie bił w dalszym ciągu Vogt, nie mamy żadnych wątpliwości. No ma kopać niskie kopnięcia Vogt, kiedy zmienia pozycję na odwrotną. Błeszyński. Ruszył teraz do przodu Błeszyński. Uspokoił nieco jednak tę sytuację zawodnik ze Szczecina. Trafił teraz bardzo mocno Vogt tym lewym sierpowym.
Jeszcze nie ma połowy drugiej rundy, a ja nie pamiętam, żebym widział Aresa tak porozbijanego na tym etapie walki. Uwaga!
Trafił teraz Błeszyński! No właśnie, dopóki stoi, jest groźny. Czy to będzie sytuacja, w którą wykorzysta Adrian Błeszyński? Na razie znalazł się w pełnej gardzie z góry, ale jest ewidentnie ogłuszony Samuel Vogt.
Mam wrażenie, że Adrian Błeszyński wciągnął Samuela Vogta dokładnie w te miejsce, gdzie chce, żeby był, czyli w takie brole, wymiany bezpośrednie. Tam, gdzie na początku sukcesy dużo odnosił Samuel, to było takie pykanie lekko na nogach, a to jest przestrzeń Aresa. Zobaczcie państwo, co się teraz dzieje.
Tańczy na nogach. Tańczy na nogach Samuel Vogt. To nie są dobre sekundy.
Zawodnika ze Szczecina w tym pojedynku. I jakby poczuł Ares, że tu naprawdę wchodzą te kolejne ciosy, mówiąc potocznie. I że trudne chwile przeżywa Samuel Vogt. Oba już mocno zmęczeni. Gdzie tam czwarta i piąta runda? Tutaj trzeba myśleć o tym, żeby dotrwać do końca rundy trzeciej. Trafia lewym Ares i znów na deski osuwa się Samuel Vogt.
Czwarta.
Od razu mocno Adrian Błeszyński zaczął wywoływać presję na Samuelu. Oczywiście to jest...
Trafił kopnięciem, poprawił lewym sierpowym Adrian Błeszyński.
Ale Samuel, Samuel Vogt tutaj pokazuje, jestem, jestem. Zobacz, mam jeszcze mocne ciosy.
No teraz lepiej wygląda Vogt w tym fragmencie walki, choć nadział się teraz na lewy prosty. I znów te nogi się lekko ugięły. Nakręcił prawy sierpowy, po czym wystrzelił prosto w szczękę zawodnika ze Szczecina Adrian Błeszyński.
Świetny podbródek, proszę zauważyć, że w momencie kryzysów ręce Adriana Błeszyńskiego zawsze wracają do szczęki.
No i wpada.
Obalenie!
Wydawało się, że wpada w gilotynę Adrian Błeszyński, ale szczęśliwie dla siebie. Pełna garda i z góry.
Ale świetna ręka, naprawdę ta taktyka tutaj. Uwaga, podłączony!
A, koniec!
Koniec!
Ależ to zrobił Adrian Błeszyński!
Koniec!
Odłączył tym ciosem lewą ręką Samuela Vogta. Sam chyba nie zdawał sobie sprawy, że po tym pierwszym ciosie już odpłynął do krainy snów Samuel Vogt. Adrian Ares Błeszyński nadal mistrzem organizacji Babilon M M A.